Koronka ku czci Ducha Świętego. Tajemnica pierwsza. Z Ducha Świętego w Maryi Pannie począł się Jezus.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe, i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen, amen, przyjdź Duchu Święty.
Tajemnica druga. Duch Święty spoczął na Jezusie Chrystusie w czasie chrztu w Jordanie.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I Ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe, i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen, amen, przyjdź Duchu Święty.
Tajemnica trzecia. Duch Święty wyprowadza Jezusa na pustynię.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe, i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen, amen, przyjdź Duchu Święty.
Tajemnica czwarta. Duch Święty działający w Kościele.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych.
I ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Ty napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie
i odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen, amen, przyjdź Duchu Święty.
Tajemnica piąta. Duch Święty w duszy człowieka sprawiedliwego.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych
i ogień Twojej miłości w nich zapal.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie
i odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen.